I tak po dwóch dobach płynięcia zbliżamy się do Norwegii. Przypomnę tylko, że wypłynęliśmy ze wschodniego wybrzeża Islandii. Tu już widzimy brzegi Norwegii. To jest dość daleko, na dalekiej północy. Mo i Rana to już leży za Lofotami. No jeszcze daleko, ale chciałbym pokazać z daleka to poszarpane, skaliste brzegi Norwegii. O, daleka morza. I tak jesteśmy coraz bliżej brzegów Norwegii. Już pierwsze skały żeśmy minęli. Tutaj widzimy po lewej burcie fajną skałę. A tu już wyraźnie widać, zarysowuje się ląd skalisty Norwegii. Tu już po prawej burcie też mamy skały, także powolutku będziemy wchodzili we fiord.